Pogoń Raków jeden dwa i mistrzostwo mówi papa. Mam nadzieję, że będzie inaczej jednak. Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Niedzielnych Kibiców. Są z Wami Patryk Matejko.
Bartosz Kwaśniewski.
I Wiktor Maranda.
Chłopaki, jako że oglądałem bardzo mało w ostatnim tygodniu, to może wyjątkowo ja zacznę od tego, co obejrzałem, a obejrzałem jedynie hit ekstraklasowy, o którym już wspomniałem. Pogoń Szczecin podejmowała u siebie Raków Częstochowa. No i mieszane uczucia mocno, bo gra Pogoni podobała mi się bardzo, natomiast wynik już podobał mi się wcale. Indywidualne popisy Gutkowskisa oraz e, Iwiego Lopeza sprawiły, że teraz e, nic już nie jest zależne od Pogoni, a jedynie od rywali, bo jest niestety ten bufor bezpieczeństwa dla Rakowa i Lecha w postaci trzech punktów przewagi. No ale cieszy mimo wszystko chociaż ta bramka Kamila Grosickiego. No i później już Pogoń zdołała trochę się odkuć, wygrać trzy jeden z Legią. Panowie, co myślicie, czy Pogoń jeszcze ma szansę na trzy kolejki przed końcem dogonić rywali, a nawet ich przegonić? Bartku, ty tu jesteś specjalistą od ekstraklasy, tak więc powiedz ty mi, czy to już jest marność nad marnościami, czy jeszcze nie?
Nie, szanse są jak najbardziej na dogonienie przeciwników i nie wierzę w to, że Lech, jak i Raków będą w stanie nie zgubić punktów w pozostałych trzech kolejkach. Ale jeszcze tak nawiązując do Pogoni, moim zdaniem brakuje napastnika w Pogoni, takiej typowej dziewiątki, która byłaby w stanie wykończyć akcję, bo teoretycznie jest Zahović, który ma dziewięć bramek bodajże w tym sezonie.
I ostatnio dwie bramki z Legią.
Tak jest, ale to nie jest to typowa dziewiątka. Kiedy przychodził do klubu Piotr Parzyszek, wymagaliśmy od niego, że strzeli co najmniej te dziesięć goli, że to będzie taki typowy pewniak. A sytuacja wyglądała tak, że później trzeba było się ratować sprowadzając Kostorza i...
Kostosz też za wiele nie daje. Generalnie wydaje mi się chyba, nie wiem czy się ze mną zgodzisz, że do tej pory nie znaleziono zastępstwa za Adama Buksę, a przecież odszedł on już dosyć dawno.
Tak, jak najbardziej, to prawda. Był, były przebłyski Adriana Benedyczaka, kiedy jeszcze był w Pogoni. Strzelił bodajże dwie bramki i wydawało się, że ten chłopak progresuje i być może będzie zawodnikiem, który zapewni przyszłość Pogoni.
No i zapewnia przyszłość, ale <laughs> Parmie jednak, a nie, a nie Pogoni.
Niestety,
Wiktor, co ty myślisz?
Jeśli chodzi o Zahovicia, to że zaliczyli mu dwa gole w ostatnim meczu, to myślę, że już ma dziesięć łącznie, ale mogę się mylić. Co do ostatniego okresu Zahovicia, to myślę, że naprawdę zrobił postępy z początku sezonu. Mała skuteczność. Teraz myślę, że naprawdę jest to gra na poziomie i myślę, że należy mu się gra w pierwszym składzie. Co do, co do Parzyszka, no to jednak widać, że chłopiec zablokowany po przyjściu do Pogoni i niezbyt to dobrze wygląda.
Należy mu się, należy. A szkoda, bo właśnie Parzyszek jest takim profilem typowej dziewiątki, wyższym, silniejszym, który potrafiłby powalczyć w powietrzu, a przecież Pogoń dosyć często gra dośrodkowaniami.
ale na szczęście dobrze, to tylko wypożyczenie i po prostu Piotr wróci do Frosinone po tym sezonie.
Myślicie, że mamy jakieś ewentualne zastępstwo? Kogo byście widzieli? Może z byłych reprezentantów Polski w Pogoni Szczecin na przyszły sezon?
Bardzo ciężkie pytanie. Myślę, że tutaj bardziej sztab Pogoni musi poobserwować inne ligi.
I popisać się scoutingiem.
I tak.
No w każdym razie Pogoń utrudniła sobie mocno zadanie, a szkoda, bo tam sytuacji było naprawdę sporo. Zawiodła skuteczność. Ivi Lopez niewidoczny praktycznie przez całe spotkanie. Popisał się jedną dobrą akcją, minął z dosyć dużą łatwością Cecha i strzelił nie do obrony dla Stipicy. Generalnie Cech zaliczył słabe spotkanie i z tego co widziałem w meczu z Legią również nie, nie było najlepiej, gdyż zobaczył czerwień. Bartku, bo ty chyba oglądałeś mecz z Legią, tak więc wypowiedz się coś na ten temat.
Po prostu widać brak rytmu meczowego u Cecha. No zachował się fatalnie przy tej sytuacji, kiedy otrzymał czerwoną kartkę, ale nie można go niczym usprawiedliwić, po prostu zachował się źle. Sytuacja na ten moment wygląda tak, że Pogoń straciła dwóch środkowych obrońców, bo za kartki będzie poza w następnym spotkaniu Triantafyllopoulos, a Cech no, otrzymał czerwoną kartkę. I sytuacja na ten moment wygląda tak, że zostaje do rotacji tylko i wyłącznie Łasicki i Malec. Co myślicie panowie, czy oni dadzą radę, czy mogą zapewnić taką gwarancję bezpieczeństwa w obronie, jak Cech i Trianta?
Myślę, że będzie to wielka próba dla tych piłkarzy. Co do Zecha to no duży błąd, jednak nikt nie zagwarantował asekuracji w tej sytuacji i myślę, że problemy wynikły też z tego, ale no błąd w przyjęciu piłki to był główny wynik tej akcji.
Na całe szczęście, bo pytałeś właśnie o to, czy poradzą sobie Malec z Łasickim, na całe szczęście rywalem Pogoni będzie drużyna, która jest w totalnej rozsypce, wydawałoby się, po ostatniej bardzo bolesnej i wysokiej porażce z ostatnią w tabeli Termalicą. Mowa oczywiście o Śląsku Wrocław, w którym no też atmosfera nie za dobrze wygląda i myślę, że no całe szczęście, że akurat teraz to wypadło, a nie na mecz następny, czyli mecz wyjazdowy z Lechią Gdańsk, czwartą w tabeli.
Co, ale ja bym nie skreślał Śląska, bo Ekstraklasa jest tak nieprzewidywalna, że wszystko może się tutaj wydarzyć. Przypomnijmy, że Lech Poznań, który grał ostatnio ze Stalą Mielec, stracił bramkę w szóstej minucie, gdzie nikt na Stal nie stawiał i było przez chwilę naprawdę bardzo gorąco. Podejrzewam, że jeszcze każdy z tego potencjalnego top trzy punkty może stracić, ale trzymamy kciuki, żeby to nie była Pogoń.
Zdecydowanie trzymamy kciuki. Bartku, co jeszcze oglądałeś w tym tygodniu?
Przejdźmy do Serie A, a tutaj w poniedziałek miałem przyjemność obejrzenia spotkania Romy z Napoli. Spotkanie wydawało się, że pod kontrolą Napoli, ale Roma ma patenty na ostatnie minuty spotkań i udało się wyrównać to spotkanie.
Strzelił chyba El Shaarawy, jak dobrze pamiętam, który zmienił Nikolę Zalewskiego, tak?
Tak jest.
Tak, ogólnie bardzo ładna sytuacja Romy i nikt się nie spodziewał, że się Napoli to może stracić i Jednak Roma znowu się ratuje w ostatnich minutach.
Cytując klasyka, Napoli, Napoli, kupon ci zepsuje. Szczególnie, że później też mieli prowadzenie z Empoli dwa do zera i w osiemdziesiątej minucie zaczęło się strzelanie dla właśnie Empoli, które w tym roku nie wygrało jeszcze ani razu i nagle właśnie w tym meczu z Napoli udało się wygrać drużynie Szymona Żurkowskiego trzy do dwóch.
Tak jest. I mam pytanie do pana Wiktora. Czy A S Roma ma jeszcze szansę na Ligę Mistrzów? Czy Juventus może zgubić punkty? Czy coś tam jeszcze może się zamieszać?
Myślę, że ostatnia forma Juventusu znowu daje dużo do życzenia i są duże problemy w środku pola. W ataku Vlahović przed miał początek dobry, jednak teraz znowu się chyba zablokował, ponieważ nie wykorzystał je zbytnio swoich sytuacji. Też nie ma jakichś klarownych, ponieważ nie ma jakiegoś pomysłu w grze, myślę, Juventusu. Większość akcji to jest po jakiejś indywidualnej akcji któregoś z piłkarzy. Myślę, że brakuje naprawdę w środku tutaj jakiegoś dobrego piłkarza, który odmieniłby tą grę. Co do Romy, to Roma też nie jest jakąś dużą pewną. Często tracą punkty z jakimiś średniakami i myślę, że może być jeszcze ciekawie.
Ja obejrzałem jeszcze mecz Pogoni Szczecin z Legią Warszawa oraz mecz Lecha Poznań ze Stalą Mielec, ale o tych spotkaniach już delikatnie wspominaliśmy, więc przekazuję pałeczkę dla naszego kolegi Wiktora.
Ja zacząłem tydzień od środowego spotkania właśnie również Pogoni z Rakowem i jeszcze co do tego meczu to myślę, że Pogoń przespała początek drugiej połowy i to bardzo. Wchodzi Gutkowski, strzela gola, później Ivi Lopez w końcówce Pogoń coś jeszcze próbowała, jednak już się nie udało. Myślę, że gdyby po wyjściu na drugą połowę Pogoń bardziej była skoncentrowana, myślę, że remis chociaż powinien być.
Znaczy, to nie chyba, to nie były chyba błędy w koncentracji, tam po prostu zabrakło agresywniejszego dojścia do przeciwnika. Gutkowski miał dosyć spory luz, żeby przyjąć piłkę, żeby uderzyć. Tam powinien być od razu atak na tego zawodnika, żeby piłka mu przy przyjęciu odskoczyła. No to jest ekstraklasa, tutaj nie mamy y, zawodników pokroju Neymara czy Coutinho, którzy pod naciskiem potrafią przyjąć piłkę. Przy drugiej bramce też powinni się obrońcy lepiej zachować, no ale dobra, no to jest Ivi Lopez, to jest zawodnik top trzy naszej lidze, no to jemu akurat udawać się może.
Tak, ale to, co zrobił Gutkowski, to nie było normalne. On nie potrafi robić takich rzeczy. Kapitalne przyjęcie i uderzenie z lewej nogi. Ja, gdy to zobaczyłem na powtórkach, <laughs> byłem po prostu w szoku.
A jeszcze co do Golo, Iviego Lopeza, myślę, że gdyby Zech był w swojej optymalnej formie przed kontuzją, to przejąłby tą piłkę, nie dał się tak łatwo przejść. I
Zdecydowanie tak. Wiktor, co tam dalej?
przechodząc dalej, to w czwartek mecz Real Sociedad-Barcelona. Mecz nudny, mało się tam działo. Barcelona stworzyła jedną sobie sytuację, ją wykorzystała na początku, później to Real prowadził grę. Dużo niewykorzystywanych, takich bardzo klarownych sytuacji, na przykład Isak dostaje piłkę na siódmy metr i traf, nie, w ogóle nie trafia w bramkę.
Patrząc na jego ten sezon, to jest naprawdę, są jego bardzo słabe występy. Tamten sezonie pokazywał już się, że to może być naprawdę taki piłkarz na miarę nawet lepszego klubu, jednak w tym sezonie myślę, że się mocno zaciął i jeżeli się coś nie poprawi, to może być jego przyszłość słaba.
Generalnie Isak już od dłuższego czasu jest w słabej dyspozycji. Już przed meczem ze Szwecją wspominaliśmy, że Isak chyba w tym roku praktycznie w ogóle nie strzelał. Nie wiem, strzelił cokolwiek w, w tym sezonie, bo nie pamiętam, żeby e, strzelał. A jeżeli już, to bardzo, bardzo mało. Szwed ma ogromne problemy ostatnio ze skutecznością, ale myślę, że jeszcze nie ma co go skreślać. To też nie jest jeszcze zawodnik jakoś wybitnie wiekowy. Ile on? dwadzieścia dwa lata ma, więc jeszcze wszystko przed nim.
Co do niedzieli, to tak jak również wy, Pogoń Szczecin z Legią Warszawa. Spodziewałem się, że Legia po tym jak Pogoń dostała czerwoną kartkę, jednak uda im się zwyciężyć to spotkanie. Pogoń jednak pokazała, że nawet dziesiątkę słabą Legię Warszawę potrafi ograć i na szczęście trzy punkty zostają w Szczecinie.
I bardzo się z tego powodu cieszymy, że jednak Pogoń pokazała, że po porażce potrafi się podnieść i w dobrym stylu wygrać pomimo przeciwności w postaci właśnie czerwonej kartki dla austriackiego obrońcy. No to cóż, przedstawię teraz szybko drużynę tygodnia, jaką wybraliśmy z chłopakami. I tak oto w bramce umieściliśmy Jeremiasa Ledesmę z Cadiz, który bardzo mocno przyczynił się do wyjazdowego zwycięstwa tejże drużyny z Barceloną jeden do zera w meczu poniedziałkowym. Na prawej obronie znalazł się Lucas Vazquez, troszkę może z braku laku, natomiast bramka przeciwko Osasunie w wygranym trzy do jednego spotkaniu z Realem, gdzie chcieliśmy też wyróżnić bramkarza, który zanotował naprawdę dobry występ, obronił dwa rzuty karne Karima Benzemy, no ale jednak jeżeli przegrywa się trzy jeden, no to mimo wszystko ciężko tutaj kogokolwiek wyróżniać. Środek obrony Collins z Burnley, który w meczu z Southampton wygranym przez jego drużynę dwa zero zaliczył czyste konto, świetny mecz w obronie, a także dołożył od siebie bramkę. Marquinhos stworzy z nim parę w środku. W wygranym trzy do zera meczu z Angers strzelił jedną z bramek. Bramkę strzelił również Sergio Ramos. Taka ciekawostka. Christian Ginter na lewej obronie. Bramka, asysta kapitana Freiburga w meczu dosyć emocjonującym, obfitującym w bramki, bo zakończonym wynikiem trzy do trzech. Riyad Mahrez znalazł się na prawej pomocy. Bramka i asysta przeciwko Brighton. Mecz wygrany przez City trzy do zera. W środku pola mamy duet złożony z Gracza Premier League oraz z gracza Serie A. Z Premier League jest James Ward-Prowse, który w meczu zremisowanym dwa do dwóch przez Southampton z Brighton strzelił dwie bramki i to naprawdę całkiem ładnej urody. Generalnie Ward-Prowse za obecny sezon zasługuje na spore wyróżnienia i kto wie, może na transfer do jakiegoś trochę lepszego klubu, który o coś się jednak bije. Jego partnerem w środku pola został Sasha Lukic, gracz Torino, który w meczu ze Spezią strzelił dwie bramki i jego drużyna wygrała całe spotkanie dwa do jednego. Na lewej stronie znalazł się gracz Olympiku Lyon, który wygrał pięć dwa z Montpellier, a jest to Karl Toko Ekambi. Kameruńczyk strzelił bramkę, a do tego zanotował asystę. A w ataku bramkostrzelny duet Max Kruse, który ustrzelił hat-tricka w wygranym przez Wolfsburg meczu z Mainz pięć do zera, a do tego Gabriel Jesus, który jest wprawdzie na wylocie z Manchesteru City, ale bardzo ładnie się pokazał w meczu z Watfordem, miał udział przy wszystkich pięciu bramkach, strzelił cztery z nich, a przy jednej asystował. No i panowie, kto według Was kozakiem tego tygodnia?
To kozakiem tygodnia od nas został Cristiano Ronaldo, który ustrzelił setnego gola w Premier League.
I trzeba dodać, że jest to druga liga już, e, jeśli chodzi o Portugalczyka, w której strzela co najmniej e, trzycyfrową liczbę bramek, a to już pokazuje jego wielkość i sam fakt, że Cristiano Ronaldo znak większości Leo Messi, bo Messi to tylko w hiszpańskiej strzelał. A jak już do francuskiej przyszło strzelać, to, to tak jakoś nie za bardzo. Co, Bartku, dopowiesz?
Co ja mogę rzec? Cristiano Ronaldo to świetny zawodnik, naprawdę pokazuje, że jest jednym z najwybitniejszych zawodników w historii piłki nożnej.
A ciekawe, czy tak wybitnym zawodnikiem stanie się nasz Polak tygodnia, czyli Marcel Lotka.
Tak jest, Marcel Lotka, czyli młody, perspektywiczny bramkarz, który od przyszłego sezonu będzie reprezentował rezerwy Borussii Dortmund. Czy to dobry ruch z jego strony, panowie?
Znaczy, generalnie ten ruch był wykonany dużo wcześniej, kiedy jeszcze Marcel w ogóle nie łapał się do składu pierwszego Herthy Berlin. Nie mówię tutaj o składzie boiskowym, mówię w ogóle o ławce, o trybunach, bo było aż trzech bramkarzy. Schwolow, Jerstein i trzeci bramkarz, zapomniałem jego nazwiska. W każdym razie wszyscy trzej połapali kontuzję, na chwilę wrócił Schwolow, znowu kontuzję złapał i wychodzi na to, że Lotka regularnie gra od pierwszej minuty w drużynie bundesligowej, więc myślę, że tutaj Borussia jednak będzie wiedziała, że no trochę już się sytuacja zmieniła od momentu, kiedy Lotka podpisał właśnie kontrakt z drugą drużyną B V B i albo odeślą go na wypożyczenie do jakiegoś klubu z drugiej Bundesligi może, albo kto wie, może wezmą go jako trzeciego bramkarza do zespołu pierwszego. Pożyjemy, zobaczymy. W każdym razie ostatnio bardzo dobre spotkanie, najlepiej oceniane jeśli chodzi o bramkarzy z Bundesligi w tej kolejce. Hertha wygrała dwa do zera ze Stuttgartem.
i naprawdę ma szansę jeszcze na to, żeby spadku uniknąć, albo żeby chociaż powalczyć o baraż. Teraz akurat przychodzi im walczyć właśnie ze Stuttgartem i w tym bezpośrednim meczu udało się wygrać. Co jeszcze powiecie? Może jakiś inny Polak zabłysnął, a może coś więcej o Marcelu Lotce?
Co do Lotki, to myślę, że w Borussii mo- myślę, że może powalczyć o te pierwsze nawet miejsce. Myślę, że Hitz ani yy, drugim kto tam jest, Kobel, to myślę, że nie są jacyś bramkarze, którzy się wywyższają w tej lidze i myślę, że ma spore szanse.
Kobel.
Jeśli do końca sezonu będzie tak bronił, jak broni teraz, to myślę, że ma szansę.
O, ja bym tak nie powiedział, bo oczywiście jeden mecz mu tutaj wyszedł, aczkolwiek trzeba mieć w głowie cały czas to, że zdarzały mu się naprawdę katastrofalne błędy, a jeśli chodzi o grę na przedpolu, to też jeszcze co nieco do życzenia jego gra pozostawia. No ale tak, forma zwyżkuje, widać, że ogrywa się coraz lepiej i zdecydowanie gra w rezerwach Borussii Dortmund była, byłaby dla niego dosyć krzywdząca. No i taki transfer do solidnego zespołu z środka tabeli, a może i nawet wyżej w drugiej Bundeslidze, wyszedłby mu na dobre. Gol tygodnia, panowie, oddaję wam głos. Może najpierw Wiktor.
Miałem trochę między Ward-Prowse'em, piękny strzał rzutu wolnego, ale myślę, że ten strzał Messiego za pola karnego to jednak był piękniejszy i myślę, że to te trafienie.
Zgadzam się w stu procentach z panem Wiktorem. Bramka Leo Messiego naprawdę stadiony świata, asysta Neymara i perfekcyjne uderzenie z lewej nogi Argentyńczyka.
Jak widać, jak Messi już strzela, to strzela i to naprawdę <laughs> ładnie strzela. Ode mnie jednak inny gol z ligę, z przegranego meczu z Rem, gol Renato Sanchesa, też uderzenie z dystansu, takie bardzo mocne, soczyste, bardzo mi się ta bramka podobała, lubię właśnie takie mocne, soczyste uderzenia z dystansu, chociaż też podobała mi się chociażby bramka Christiana Gintera z meczu z Borussią Mönchengladbach, mocne uderzenie z ponad dwudziestu metrów po ziemi na dalszy słupek, też bardzo ładne, precyzyjne uderzenie lewego obrońcy Freiburga. Panowie, top tygodnia. Bartku, ty tu dawałeś swoją kandydaturę i to twoja kandydatura przeszła, tak więc słuchamy cię.
Tak, top tygodnia, czyli kibice Liverpoolu, którzy wsparli Cristiano Ronaldo po jego trudnej sytuacji życiowej. Wspominaliśmy już o tym w poprzednim odcinku, ale teraz umieściliśmy ich w naszej prestiżowej kategorii na pierwszym miejscu.
Tak, dokładnie, ponieważ jest to wydarzenie z tygodnia ubiegłego, które bierzemy pod uwagę. No i chapeau bas kibice Liverpoolu właśnie w siódmej minucie wyrazi- okazali wsparcie dla C R siedem, nieobecnego w tamtym meczu ze względu właśnie na swoją tragedię. Całe szczęście, drugie dziecko było w pełni zdrowe i wróciło razem z tatą i z mamą do domu. Natomiast przechodząc już do tej troszkę bardziej humorystycznej, a może i czasem godnej pożałowania kategorii parodyści, parodysta tygodnia, no to co chłopaki macie jako parodystów? Bo tutaj już zdecydowanie więcej mieliśmy tych propozycji. Bartek, widzę, że się wyrywasz, więc słucham cię.
Tak jest, to nie parodysta tygodnia, czyli były kolega Matiego Casha z Nottingham Forest, Yuri Ribeiro, który zaprezentował swoje jakże wysokie umiejętności aktorskie po tym, jak Mariusz Fornalczyk dotknął go lekko w klatkę piersiową i tak jak zwijał się z bólu pan Ribeiro, to naprawdę jak najlepsi aktorzy z Hollywood.
Nie, no ja to widziałem, to było przecież potężne uderzenie, on mu tam niemalże żebra połamał.
Ode mnie parodystą tygodnia zostaje zawodnik Evertonu Alan. Zawodnik, który przychodząc z Napoli, każdy się spodziewał, że będzie to taki główny środkowy pomocnik Evertonu, a w meczu z Liverpoolem przez siedemdziesiąt siedem minut ten zawodnik miał tylko dwa celne podania i to wznawiając grę od środka.
Naprawdę nie słyszałem o tym, <laughs> aczkolwiek, aczkolwiek ciężko się od śmiechu nie powstrzymać, tak. No jednak Alan, zdecydowanie większe były oczekiwania po tym brazylijskim zawodniku, jak przychodził, a tutaj koniec końców bardzo mocno dostosowuje się do gry reszty zespołu, który aktualnie znajduje się w strefie spadkowej i nawet Burnley bez Sama Dyche'a zdołało ich wyprzedzić. Ode mnie, jeśli chodzi o parodystów tygodnia, to zarząd Śląska Wrocław, który popisał się jakże ciekawą decyzją o zamrożeniu wynagrodzeń dla piłkarzy za obecny miesiąc po tym, jak Śląsk przegrał wyraźnie z Termalicą. No, generalnie głupie zachowanie, takie pod publikę, chociaż wątpię, żeby jakakolwiek publika takie zachowanie kupiła, bo jednak jak ktoś ma trochę więcej I Q niż Ketchup Kotlin czy inny Pudliszki, to, to jednak zrozumie, że jeżeli ma się z kimś podpisany kontrakt, to trzeba mu te pieniądze regularnie wypłacać. Po co taki kwas robić w zespole, kiedy, kiedy jest właśnie trudna sytuacja, kiedy jest jakiekolwiek widmo spadku na trzy kolejki przed końcem.
A może to była tylko, tylko taka taktyczna motywacja, że jeśli wygrają z Pogonią, to zapłacą im podwójnie.
<laughs> A ta motywacja dosyć średnia jest moim zdaniem, no ale cóż. Mecz tygodnia, moi drodzy. Co uważacie za mecz tygodnia? Może teraz ja wyjątkowo zacznę. Ode mnie mecz Chelsea z Arsenalem, zakończony zwycięstwem Arsenalu cztery do dwóch. I trzeba przyznać, że jeżeli kanonierom przychodzi grać z drużynami słabymi, to jakoś im nie idzie i nie potrafią punktów zdobywać. Natomiast jeżeli już przychodzi mecz z Manchesterem United czy z Chelsea, to nagle ten naprawdę młody zespół wygrywa i gra bardzo dobrą piłkę, ofensywną piłkę. Akurat przełączyłem na to spotkanie w przerwie meczu między, pomiędzy Pogonią a Rakowem. No i patrzę, a tam pół godziny chyba nie minęło, a było już dwa do dwóch, co już samo przez się mówi, że spotkanie dało się <laughs> oglądać jak najbardziej i było to coś Czego żałowałem, że nie oglądałem zamiast właśnie porażki naszej kochanej Pogoni. Dwie bramki strzelił Nketiah, którego warto szczególnie wyróżnić za to spotkanie. Bramki strzeli też Bukayo Saka, strzelał Smith Rowe, a jeśli chodzi o zawodników Chelsea, to strzelił chociażby Timo Werner, czy strzelił też Cesar Azpilicueta. Chelsea ma problemy. Czy Chelsea może jeszcze stracić swoje wysokie trzecie miejsce, Wiktor?
Myślę, że raczej nie. Sobotnie zwycięstwo z West Hamem, myślę, że teraz już mają chyba prostsze mecze z tego co pamiętam i myślę, że jednak uda im się utrzymać trzecie miejsce.
A na czwartym w takim razie kto? Czy Arsenal, czy Tottenham, a może ktoś inny?
Patrząc na ostatnią formę, to myślę, że Arsenal wrócił do wygrywania, a Tottenham ostatnio coraz gorzej, więc myślę, że jednak Arsenal.
Tak, Tottenham też przystopował dosyć mocno. Pamiętamy, mieli tę serię zwycięstw naprawdę kilkubramkowych, a później nagle przyszedł chociażby mecz z Brighton przegrany i generalnie Tottenham troszkę obniżył loty, ale myślę, że to tylko taka też chwilowa zadyszka. Bartku, co od Ciebie jako mecz tygodnia?
Ja jeszcze wspomnę o Arsenalu, że ja bardzo lubię ten zespół, bo wyznają zasadę Robin Hooda, że zabierają tym biednym i dają, że zabierają bogatym i dają biednym.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> Także tak.
Dla mnie top tygodnia.
Tak, a jeśli chodzi o moją propozycję meczu tygodnia, to mecz Empoli z Napoli. Napoli, które prowadziło dwa do zera po bramkach Mertensa i Insigne, oddało zwycięstwo Empoli, które wygrało po raz pierwszy w tym roku. Bramki zdobywali między innymi Pinamonti, który zdobył dublet. Także kapitalne spotkanie. Obejrzałem obszerny skrót tego meczu i naprawdę to, co zrobiło Empoli, zapadło w mojej pamięci.
Wracamy do cytatu. Napoli, Napoli, kupon ci zepsuje. A Wiktor, czy ty może masz jakiś inny, ciekawszy mecz?
Moim meczem tygodnia został mecz Arsenal z Manchesterem United. Kolejny mecz już Arsenalu, który był bardzo dobry do oglądania i myślę, że już z początku było widać, że to Arsenal jest w lepszej formie. Dwie bramki szybko. Co ciekawe, była taka bardzo ciekawa sytuacja, w której padł gol. Był jednak spalony, jednak do Nketiah, który strzelił tego gola, podawał chyba Saka, a był on faulowany i został po tej sytuacji odgwizdany rzut karny.
<laughs> To ciekawa sytuacja. Ciekawą też sytuacją było to, że Cristiano Ronaldo odpuścił rzut karny.
Tak, i Fernandes trafił w słupek.
Właśnie, właśnie. To dziwne, szczególnie, że Cristiano Ronaldo jednak jest zawodnikiem, który jest dosyć wysoko w klasyfikacji i mógł zawsze jeszcze tą jedną bramkę strzelić. Akurat Portugalczyk z jedenastego metra jest naprawdę bardzo pewny. No ale cóż, zachował się po koleżeńsku i nie wyszło mu to na dobre, trochę czkawką się to Manchesterowi United odbiło. Jak myślisz, Wiktor, czy... i Bartek, w sumie też do Ciebie to pytanie, czy, czy po przyjściu już na, na przyszły sezon Erika ten Haga. Czy Manchester United będzie grać coś lepszego, czy wreszcie wrócą do walki o mistrzostwo? Bo tak przychodzą ci kolejni trenerzy, Van Gaal, Solskjaer, Rangnick, teraz właśnie ten Hag, ale dalej United no bije się o te wyższe już miejsca, okej, o Ligę Mistrzów czy o Ligę Europy, ale to jednak nie jest to, czego wymagaliby fani Czerwonych Diabłów.
Myślę, że to będzie początek przebudowy Manchester United. Z tego co słyszałem, to zarząd daje duże pole tutaj dla nowego trenera. Myślę, że ten sezon to jednak będzie przebudowa i walka bardziej o Ligę Europy, środek tabeli, ale już od następnego sezonu kolejnego myślę, że United powalczy bardziej o te top cztery.
Top cztery, chociaż właśnie kibice by chcieli wreszcie włączenia się do walki, wejścia między tych dwóch hegemonów, czyli między Liverpool i Manchester City. Spodziewacie się jakiegoś zaciągu z Ajaxu? Bo przecież ten Hag prowadził ten zespół przez dobrych kilka lat.
No, mam nadzieję, że będzie jakiś zaciąg na obronę, bo to, co wyprawia tam Maguire ostatnio, to jest po prostu dramat. Tak samo też bym chętnie zobaczył kogoś na prawej obronie w United, bo Wan-Bissaka za bardzo dużo nie daje. Znaczy, może daje gwarancję z tyłu, ale niekoniecznie nie dokłada jakiejś liczby.
Gdyby szybciej był zakontraktowany ten Hag, to może udałoby się ściągnąć Mazraouiego, aczkolwiek teraz Mazraoui, z tego co wiem, jest klepnięty przez Bayern, tak samo zresztą jak Ryan Gravenberch. Tak więc, no, jeżeli chodzi o graczy Ajaxu, takich wyróżniających się dość mocno, to może Haller, może Antony na skrzydło, kto wie, kto wie. Chociaż tak, tutaj ewidentnie potrzeba przebudowy w obronie, tutaj ewidentnie trzeba kogoś do pary z Varanem, który też jakiejś wybitnej formy nie prezentuje, ale jednak <laughs> to, co gra Harry Maguire, gdybyśmy mieli robić kategorię parodysty tygodnia, za każdym razem biorąc tylko i wyłącznie pod uwagę Harry'ego Maguire'a, to myślę, że i tak byłoby to możliwe. <laughs> Patrząc na te oceny, które ty mi tu pokazujesz, to rzeczywiście jak najbardziej. Ani jednej oceny siedem zero w, niech to na szybko to policzę, pięć razy sześć w trzydziestu spotkaniach, ani jednej oceny siedem zero.
Myślę, że do środka pola również potrzebna jest mała zmiana. Jak wiemy, Pogba raczej po sezonie odejdzie. Myślę, że muszą, United musi sprowadzić kogoś do McTominaya, który pociągnie bardziej kreatywnie, bo McTominay, jak wiemy, z tyłu bardzo dobrze, jednak do przodu nie ciągnie aż tak kreatywnie. Parę goli trafił, ale nie kreuje zbytnio sytuacji i myślę, że taki kreator by się przydał.
No.
A może właśnie wreszcie swoją szansę otrzyma Donny van de Beek? Przecież przychodzi jego były trener, tak więc może pod wodzą Ten Haga Donny wreszcie wróci do tego, co prezentował w Ajaxie i wejdzie wreszcie na wyższy poziom. Co myślicie? Czy jednak y, trochę się odkleiłem i tutaj <laughs> na, dla Van de Beeka już nie ma nadziei?
Pożyjemy, zobaczymy, popijemy, potańczymy, a tym razem kończymy, bo <laughs> czas nas nagli.
Tak, tak.
Piwo się grzeje, więc <laughs> nie no, żartuję oczywiście. W każdym razie dziękujemy za wysłuchanie całego odcinka. Mam nadzieję, że całego, albo chociaż tych dziesięciu minut. Liczymy na jakieś łapki, na jakieś komentarze, co wy sądzicie, czy Manchester United po przyjściu nowego trenera wreszcie zacznie grać, czy jednak będzie cały czas ta sama padaka, jaka była od odejścia Sir Alexa Fergusona. Dziękujemy jeszcze raz bardzo serdecznie, żegnamy się z wami i do następnego odcinka. Cześć!